Jechałem sobie.
Good evening, sir.
O!
Ale katastrofa. Proszę.
Ja spróbuję ten. O, strzelił.
Teraz pogotowie będzie jechało. I wypadek.
Dawaj.
Pozbieraj teraz w wypadku wszystkie samochody.
Sikam.
No szybko biegnij, bo zaraz mi się chce.
Muszę siku.
Biegnij, biegnij.
O!
Bum.
O, ja.
Oj, oj, oj.
Ojojoj. O, strofa. Oj.
Ale samochodów.
Strofa.
Marcin! Co tam? Chodź, chodź.
I to wie.
Wiesz co, to mi przypomina skok Wiedźmina.
Siła. Strofa.
Tak.
Ba, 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 ba.
Ja nie znam angielskiego, jakbyś mógł obsłużyć go, co? No, to mamy problem. Też nie znam angielskiego. Nie obsłużę.
Ja też muszę.
To co, wyrzucamy go?
O-o. Patrz to.
Wariowałem Anglik funty, ify.
I uciekać.
Mimo że tego nie pamiętam.
Ja nim ucieka pościg.
To czemu ona nie ma
O,
Pogotowie jedzie. Wypadek.
Uciekł pies od razu, ale ona dobra. Sikała się i pióra.
A teraz będzie samolot leciał. Będzie leciał samolot nad samochodami.
Że tam był ino miesiąc. To jest różnica. Jeszcze w chińskiej dzielnicy.
Leci nad Antkiem. Leci nad babką. Nad choinką. Będzie leciał teraz z powrotem nad babką. I leci nad Antkiem.
A jeszcze mama jest.
Leci. Leci nad pieskiem. A tu jest Lenka. Leci samolot nad Lenką. Leci.
Luna, daj głos.
Luna.
Ona może ugryźć wtedy.
Samolot się zepsuł. Leci.
Szybko! Biegnij! Daj gazu!
Ja teraz już nie rozumiem.
Daj gazu! Daj gazu! Daj gazu do tego potwora!
A gdzie Antoś?
Tam! Daj gazu! Daj gazu!
Dobra, koniec.